Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszam na pierwszą część warsztatów o tym, jak powstaje mozaika ceramiczna na stoliczku. Mozaikę będziemy sobie układać na blacie stolika, a stolik wykonamy ze szpuli po kablu elektrycznym. Tu mamy właśnie już przygotowaną taką szpulę, odpowiednio zagruntowaną. I tutaj na górze będzie właśnie mozaika ceramiczna. Na wstępie dobrze jest przygotować sobie projekt tego, co chcielibyśmy zrobić na naszej mozaice.
Nasz projekt to może być taki bardzo prosty szkic, taki jak sobie tutaj mniej więcej wykonałam. Możemy też oczywiście na podstawie tego szkicu zrobić sobie bardziej dokładny, taki drobiazgowy projekt. Wszystko zależy od tego, czy będą to wzory bardziej geometryczne, wtedy na pewno trzeba dopracować bardzo dokładniej, precyzyjnie. Natomiast jeżeli są to takie wzory na przykład jak ten, to wystarczy zrobić sobie właśnie taki projekt, który będzie naszkicowany, a później już na glinie będziemy dopracowywać sobie szczegóły. Gdy już mamy gotowy projekt, przystępujemy do pracy z gliną. Przystępujemy zatem do pracy. Glinę musimy najpierw bardzo dobrze ubić, a następnie musimy bardzo dobrze rozwałkować. Żeby płat gliny był jednakowej wysokości, grubości, wykorzystujemy do tego listewki o takiej grubości, która będzie nam pasowała w naszej mozaice. Gdy już mamy rozwałkowany płat gliny, wycinamy kształt, który będzie potrzebny na nasz stolik. Robimy to z takim dziesięcioprocentowym zapasem, ponieważ mniej więcej tyle kurczy się glina w czasie suszenia i wypałów. Gdy mamy przygotowane podłoże, przechodzimy do narysowania naszego projektu.
Gdy mamy już narysowany cały projekt, przystępujemy do wycięcia elementów mozaiki, pamiętając o tym, żeby nie były one zbyt duże, ale też żeby nie były zbyt małe. Czekamy dzień lub dwa, aż glina zdębieje, tylko nie może nam całkowicie wyschnąć. I po tym czasie bierzemy każdy kawałeczek mozaiki i najlepiej wilgotną gąbeczką wygładzamy brzegi każdy, każdego kawałka i suszymy położone do góry dnem. Następny etap to szlifowanie wszystkich elementów mozaiki. Wyszlifowaną i wysuszoną mozaikę dajemy do pieca i wypalamy. Elementy mamy wyjęte z pieca i teraz trzeba ułożyć na nowo naszą mozaikę, żeby poszkliwić.
Na tym kończymy pierwszą część naszych warsztatów. Na drugą zapraszam już wkrótce, bo dwudziestego czwartego lutego. Do zobaczenia!